Cześć, witaj na kanale Kto Ty Jesteś? Dość długo mnie nie było. Spowodowane było to paroma czynnikami, między innymi tym, że musiałem napisać pracę dyplomową na psychologii. Ponadto przeprowadziłem się do nowego domu wraz z rodziną oraz paroma innymi sytuacjami, o których na pewno opowiem Wam z czasem. Natomiast chciałbym wrócić i na ile to możliwe regularnie publikować treści, które ewidentnie, ewidentnie, chętnie, coraz chętniej oglądacie. Dlatego nie chciałbym zaprzepaścić tego, bo widzę zapotrzebowanie na tego typu, na tego typu materiały. Dziś porozmawiamy znów o dorosłych dzieciach alkoholików bądź dorosłych dzieciach z domów dysfunkcyjnych, bo nie tylko alkoholizm jest dysfunkcją, która niestety wpływa już na późniejsze dorosłe życie osób wychowanych, dzieci wychowanych w takim, takim domu. Jak opowiadałem już w poprzednich odcinkach, dochodzi w takich domach do wytworzenia specyficznych ról, które dzieci przyjmują często już na całe życie i dopóki sobie nie uświadomią tego, że w tej roli są, bardzo trudno jest im panować nad elementami tej roli, nad częściami składowymi. Dziś w roli głównej kozioł ofiarny. Zapraszam bardzo serdecznie. Marek Środziński. Kto ty jesteś? No to na początek cechy. Cechy roli D D A, D D D, roli kozła ofiarnego. Jak rozpoznaje się klinicznie bądź poprzez obserwację terapeutyczną, poprzez rozmowę terapeutyczną osoby, które w tej roli kozła ofiarnego są. No na pewno na podstawie rozmowy. W tej rozmowie, w tej rozmowie bądź obserwacji e, możemy dojść do pewnych, pewnych cech, odkryć pewne cechy, które e, sprawiły, że ta osoba tym kozłem ofiarnym właśnie się stała. Jedną z takich cech jeszcze w trakcie dzieciństwa było to, że dziecko było obwiniane i krytykowane za właściwie wszystko. Każdy błąd, każda zła rzecz, która wydarzała się w domu, w dynamice D D A, D D D spadała właśnie na tę osobę, na to dziecko. Takie dziecko jest obwiniane za nawet nie swoje błędy, krytykowane i często poniżane, niezależnie od tego, czy popełniło dany błąd, czy nie. Drugi punkt, z powodu tej całej krytyki pojawia się u dziecka niska samoocena. No jest to chyba normalne, no bo jeżeli osoby, które uważamy za najważniejsze w naszym życiu, bo niezależnie od tego, czy rodzic pije, bierze narkotyki, jest w jakiejś tam, w jakiś inny sposób twórcą tej dys- dysfunkcyjnej atmosfery w domu, dziecko zawsze patrzy na rodzica jako na wzór, jako na kogoś, kto ma prawo oceniać i te oceny są bardzo istotne dla dziecka. Jeżeli dziecko jest nieustannie krytykowane, jest nieustannie poniżane, jest za wszystko obwiniane, to dochodzi do niskiej samooceny. Dziecko wierzy w to wszystko i przyjmuje to do siebie jako naturalne. Zaczyna wierzyć w to, że to wszystko jest jego wina. Nie muszę chyba dodawać, że w takiej atmosferze niskiej samooceny dochodzi również później do samokrytycyzmu oraz do tak naprawdę niezdolności i niechęci do osiągania jakichkolwiek sukcesów, no bo przecież wszystko, co robię, jest porażką. Kolejny punkt to problemy emocjonalne. Problemy emocjonalne wywodzące się <laughs> oczywiście z tej ciągłej krytyki. Trudno w sytuacji, kiedy ciągle jesteśmy poniżani, o to, żeby zachowywać dobry nastrój, który no, w normalnych, nie lubię używać tego słowa, o czym wiecie, domach, ale w domach bez tego typu dysfunkcji, dziecko naturalnie funkcjonuje, jest zadowolone, jest szczęśliwe, ma cały wachlarz emocji. Tutaj panują głównie te emocje negatywne. Dochodzi do lęków, dochodzi do depresji, zaburzeń depresyjnych, do stanów depresyjnych. Dziecko poprzez tą utratę wiary w siebie zaniedbuje wiele rzeczy i mając, mając na uwadze fakt, że nie próbuje nawet już z czasem podejmować wyzwań, często zaczyna naprawdę nawalać, na przykład w szkole. No bo po co ma się starać o piątkę, jeżeli nawet jeśli ją dostanie, to i tak będzie dla rodzica za mało. Albo wróci do domu i mimo tej piątki nie usłyszy gratulacji od rodziców, czy rodzic nie przybije, nie przybije mu piątki, nie przytuli, tylko po prostu go poniży. Odechciałoby się każdemu. Problemy, problemy w relacjach już od najmłodszych lat. Dziecko, które wychowuje się w roli kozła ofiarnego, ma problemy w relacjach. Jakie problemy?
Wybiera sobie na przyjaciół osoby, które zachowują się podobnie do rodziców. Jeżeli jest poniżane w domu, nie może się z tym, przed tym bronić, to podobnie będzie zachowywać się w relacjach z rówieśnikami. Później oczywiście przenosi się to na życie dorosłe. Jest właśnie tak, właśnie w ten sposób to wygląda, że często osoby, które wychowały się w roli kozła ofiarnego i później przenoszą to na życie dorosłe, wybierają sobie na przyjaciół bądź partnerów takie osoby, które nazywamy czasami wampirami energetycznymi, chociaż ja nie lubię tego sformułowania. Teraz bardzo popularne jest też pojęcie narcyzmu, narcystycznego zaburzenia osobowości, bardzo nadużywane moim zdaniem, ale pewien rys takiej osoby możemy sobie wyobrazić, czyli osoby, która lubi poniżać innych po to, żeby samej poczuć się lepiej. I takie osoby w otoczeniu bardzo często mają właśnie kozły ofiarne. No i tutaj najsmut-, pora na najsmutniejszy punkt zachowania samodestrukcyjne. Kozioł ofiarny z tych wszystkich ról D D A, D D D najbardziej narażony jest na zachowania samodestrukcyjne. Przebywając długo w środowisku, które powodowało lęk, powodowało depresję, uniżało, tworzyło taką niską samoocenę tej, tej osoby, zaczyna ona sama przez ten brak poczucia własnej wartości umniejszać sobie i zdaje sobie sprawę, że lepiej poczuć się może w różnych innych sytuacjach, jak uwalnianie bólu poprzez na przykład używanie, e, używek, nadużywanie różnych substancji, samookaleczanie. Jest to też ze wszystkich, e, ról D D A naj-, grupa najczęściej popełniających bądź próbujących popełnić samobójstwo osób. Skąd bierze się ta rola w domu? Jeżeli jesteście w stanie wyobrazić sobie dom, w którym ojciec, matka bądź oboje rodziców jednego dnia są trzeźwi i to się mówi na ranę przyłóż, a następnego dnia są pijani, trudno o stabilizację. Dzieci lubią stabilizację. Dzieci lubią wstawać o jednej porze, jeść śniadanie o jednej porze. Lubią regularność. Lubią kąpiel o jednej porze, kłaść się do łóżka, często czytać tą samą bajkę, często bawić się w ten sam sposób. Później z biegiem czasu oczywiście to się rozwija, ale pewien y, Rytm jest dla dziecka bądź nastolatka bardzo ważny. W rodzinach, gdzie dominują używki, dominuje alkohol, ta dynamika jest zaburzona. Zaburzona bardzo mocno, no bo jednego dnia faktycznie być może wszystko będzie okej, ale następnego dnia już rodzice są upici, bądź tata wraca upity. Mama w swoim współuzależnieniu zaczyna zajmować się ojcem, bądź odwrotnie, ojciec matką, przestają zwracać uwagę na dziecko. Wytwarza się nerwowa atmosfera. No i co? Szukamy winnego, tak? No a kto jest winny? Winna jest oczywiście osoba, która nadużywa, bądź osoby, które nadużywają, ale w rodzinach dysfunkcyjnych, w rodzinach alkoholowych nie ma tak łatwo. Tam winnego znajduje się bardzo prosto. Jest dziecko, na którym można się po prostu wyżyć. To on jest winny tego, co się stało. To on przyniósł złą ocenę, to on rozbił sobie kolano i teraz trzeba je opatrywać, albo co gorsza jechać do lekarza. To on zrobił to, to on zrobił tamto. To jest świat niesamowitej niepewności, niesamowitego stresu, który, którego nikt nie powinien przeżywać. I jest to ten, ta rola, która najbliższa jest torturom. Torturom, czyli pozbawieniu pewnego czegoś stałego z życia, permanentnie. Coś potwornego, co skutkuje w przyszłości bardzo, bardzo złymi konsekwencjami. Dodam jeszcze, że te negatywne emocje gdzieś tam skupione w, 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 w rodzinie, w tej, w tej dynamice rodziny, w której jest alkohol bądź inne używki, rozładowywane są oczywiście najczęściej właśnie na tym koźle ofiarnym. I on przyjmuje już taką funkcję, bo zauważa, że kiedy te emocje się rozładują, to sytuacja wraca do, tutaj ogromny cudzysłów, normy. Czyli uspokaja się. Przyjąłem na siebie ten ból, przyjąłem na siebie tą winę, jest okej. Tak? Emocje zostały rozładowane. Więc może faktycznie jestem winny? Rola kozła ofiarnego, jak już zdążyliście się przekonać z tego, co mówię, jest rolą chyba najbardziej narażoną na problemy w życiu dorosłym. No bo tak jak inne role, dziecko we mgle czy bohater rodziny, często są takimi osobami, które gdzieś tam jeszcze są w stanie funkcjonować w społeczeństwie w przyszłości, również w niezdrowy sposób, nad którym trzeba pracować terapeutycznie, ale najbardziej narażone na przykład na zażywanie substancji, na picie alkoholu, na zażywanie narkotyków, na niezdrowe przenoszenie tego samego wzorca do, do rodziny swojej późniejszej, bądź poszukiwanie właśnie tego partnera podobnego do, do ojca, matki, jest właśnie w roli kozła ofiarnego. No i tutaj te symptomy, o których mówiłem wcześniej, jeżeli ktoś sobie uświadomi, że w jego domu było właśnie tak, bardzo warto skontaktować się z ośrodkami leczenia, z ośrodkami terapeutycznymi, których w Polsce jest bardzo wiele. Jak mówiłem, piszcie do mnie komentarze czy wiadomości mm, prywatne, wiadomości na maila. Ja prędzej czy później, ale zawsze odpiszę bądź oddzwonię i postaram się skierować Cię w odpowiednie miejsce, gdzie możesz odnaleźć pomoc. Wsparcie terapeutyczne pozwala Ci nie tylko zauważyć pewne wzorce w twoim życiu, które powielasz być może w swojej rodzinie, ale też pozwala Ci nad nimi pracować, bo jeżeli coś zauważysz, to jest pierwszy krok do sukcesu. Jeżeli widzisz, że zaczynasz zachowywać się w jakiś określony sposób, zaczynasz to dostrzegać i faktycznie zaczniesz ee, pracować nad tym, to będzie ci łatwiej, no bo coś niezauważonego, co jest gdzieś podświadome, no, przelatuje ci przez palce, tak? Nie zauważasz tego, jest to poza zasięgiem twojego, twojego wzroku, ale jeśli już się na czymś skupisz, to trudniej będzie ci pominąć to. Nawet jeśli to zrobisz świadomie, to już później będziesz miał taką refleksję, miał, miała taką refleksję, no, może trzeba było zachować się inaczej, być może zaczniesz nad tym pracować. Dlatego bardzo mocno zachęcam do korzystania ze wsparcia terapeutycznego. Bardzo serdecznie zachęcam również do tego, żeby dużo czytać, dużo dowiadywać się na ten temat. Mamy teraz ogromne możliwości, nie tylko w mediach społecznościowych, ale również sporo książek wydawanych jest właśnie na temat D D A, D D D. Są to wspaniałe, wspaniałe lektury, ale dużo pojawia się też filmów i na YouTubie, i na różnych innych platformach. Są grupy wsparcia dla, dla osób D D A, D D D. To są grupy samopomocowe, tak jak są dla anonimowych alkoholików, to również przy często takich grupach tworzone są również grupy dla rodzin takich osób i, i, i dla dzieci. E, dlatego warto z tego korzystać, bo Według mnie najlepsze jest spojrzenie w lustro, ale lustro drugiej osoby, czyli zobaczenie kogoś z podobnym problemem, zmagającego się z podobnym kłopotem co ty, ale kogoś innego, nie ciebie. I zauważenie pewnych podobieństw. Jeżeli te podobieństwa zauważysz, zobaczysz, że, że jesteś podobny do kogoś, że masz podobne cechy, to zaczniesz sobie uświadamiać, nie jestem sam. I ta osoba, z którą porozmawiasz, może ci powiedzieć, słuchaj, ja byłem, byłam na terapii, ktoś mi bardzo pomógł, że moje życie teraz jest po prostu inne, jest lepsze. Właśnie dlatego, że, że podjąłem terapię, że podjąłem pracę nad sobą. Niestety, nie jesteś temu winny, nie jesteś temu winna, nie jesteście temu winni w żaden sposób, ale niestety tą pracę musicie wykonać wy, bo nikt za was tego nie zrobi. Dlaczego warto? Bo stworzycie zdrowe związki, bo stworzycie zdrowe domy, w których wychowacie zdrowe dzieci, pozbawione już być może tego, tego brzemienia, które tak łatwo przenieść na następne pokolenia. A uwierzcie mi, bardzo łatwo, bo te schematy powielane są zaskakująco często, zaskakująco częsty, częsty sposób i nie jest przyjemnie na to patrzeć. Z perspektywy obecnej, kiedy, kiedy wertowałem wiele książek, wiele opracowań, wiele studiów w przypadku, e, choćby na studiach, patrząc na to, jak te schematy dotykają osób, osób z problemem D D A, D D D, to ogarniał mnie po prostu smutek. Ogarniał mnie smutek, ale taki, taki chwilowy. Bo pomyślałem sobie za każdym razem, no dobrze, można usiąść, załamać ręce i, i po prostu zapłakać nad swoim losem. Zachęcam nawet do tego. Wylej te emocje z siebie, wypłacz się. Masz do tego prawo. Możesz. Ale później postaraj się chociaż znaleźć jakiś punkt wsparcia. A te punkty wsparcia są między innymi właśnie w ośrodkach terapii. Zachęcam serdecznie do kontaktu ze mną. Jeżeli chcesz opowiedzieć o na przykład swoim przypadku, ja też z ogromną chęcią wysłucham ciebie, spotkamy się, e, nagramy rozmowę, czy anonimową, może będziesz chciała, chciał pokazać swoją twarz, możemy spotkać się online na jakiejś platformie typu, typu Teams, Zoom czy Google Meet.
Żaden kłopot. Wracam do przysłowiowej gry, podcast reaktywuję i treści na tematy związane z alkoholizmem, uzależnieniami i nie tylko będą się tutaj pojawiać. A teraz z jeszcze bardziej poszerzoną wiedzą psychologiczną będę, będę, mam nadzieję, jeszcze lepiej mógł merytorycznie wyjaśniać Wam, starając się jednak uprościć to i przełożyć na język ludzki to wszystko tak, żeby każdy mógł z tego skorzystać. Każdy, kto ma taki problem. A jeżeli znasz kogoś, kto, kto może być w roli kozła ofiarnego, bądź mieć zespół cech D D A, no bo one często występują w, w grupach. To nie jest tak, że ma się tylko jedną. Czasami jest się i superbohaterem, i trochę dzieckiem we mgle, i trochę kozłem ofiarnym. Tak, to nie jest tak, że przyjmuje się tylko jedną rolę. Jeżeli znasz kogoś, kto cierpi po prostu, mierząc się z tym zaburzeniem, wyślij mu może linka do tego filmu. A ja proszę cię tylko o to, żebyś kliknął, kliknęła, subskrybuj, napisz jakiś komentarz, bo wtedy po prostu zwiększają się zasięgi pod moimi filmami i ja mogę dotrzeć do większej ilości osób i te, te, te filmy po prostu trafiają do, do większej grupy ludzi, których naprawdę wiele potrzebuje pomocy. Opowiem w którymś z następnych odcinków o statystykach, bo wyszły nowe statystyki dotyczące uzależnień i są one po prostu przerażające. Przerażające. Niemiłym akcentem, ale jednak prawdziwym. Zapraszam Cię na kolejny odcinek. Postaram się publikować co tydzień, dwa. Zobaczymy, jak czas pozwoli. Teraz okres urlopowy niedługo się zacznie, ale postaram się, postaram się jak najczęściej, jak najczęściej dla Was publikować, może trochę poszortować te swoje filmy, żeby też, żeby też budować coraz większą grupę subskrybentów, osób, które mogą, mogą skorzystać z tych treści. Jeżeli macie pytania, zapraszam do działu komentarze. Jeżeli macie jakiekolwiek opinie, również. Miejsce, w którym teraz nagrywam, jest miejscem roboczym. To jest moje tymczasowe biuro. Z czasem troszeczkę tu poprzestawiam, troszeczkę zrobię tak, żeby przypominało to bardziej to, co było wcześniej. Ja lubię troszkę więcej mroku, troszkę więcej ciemności, ale, ale y, pamiętajcie, że najciemniej przed świtem. Zapraszam serdecznie na kolejne odcinki. Marek Środziński, kto ty jesteś? Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.